Cześć, dzień dobry, witam po świętach. Jak tam wasze samopoczucie? Słuchajcie, jest piątek, godzina gdzieś około jest, myślę, dwudziestej pierwszej. Tutaj trochę obiektyw brudny. Nie obiektyw, tylko podgląd. I ja już, słuchajcie, się pakuję tutaj. Tam jest wszędzie syf. Adrian się już spakował. Ja już też w sumie, tak w sumie ciuchy to chyba byłoby już. Tak myślę, bielizna. No co ja tylko sweterki i spodnie. Aha, jedne miałam wziąć sobie takie w razie co jakieś grubsze. To są takie rajtuzo leginsy w sumie. No ale wiecie, zawsze lepiej mieć niż marznąć. Także zobaczymy, jak będzie. Ale muszę też wziąć jedne jakieś rajtuzy, bo może, nie wiem, gdzieś tam będziemy wychodzić, wiecie, czy coś. No to trzeba mieć coś do sukienki. No, także to, to się pakujemy. Zaraz biorę kosmetyczkę i będę pakowała kosmetyki. Złoży, złożyliśmy już przed chwilą Aleksia krzesło. W końcu będzie pasowało do wnętrza. Dlaczego tam się świeci światło? Mieliśmy jeszcze u Alana w pokoju posprzątać, bo on oczywiście przed samym wyjazdem zrobił mega bałagan. No i nie wiem, zobaczymy, jak mi starczy sił. To może jeszcze tam posprzątam, ale wiecie co, sprzątanie co parę dni takiego syfu to naprawdę. I dzisiaj sobie kupiłam w Rossmannie, nie wiedziałam w ogóle, że Isana ma tak fajne w cenie i takie ładnie pachnące żele pod prysznic. Don't worry, be happy. Ładnie pachnie. I to mi w sklepie ładnie pachniało, ale tutaj patrzę, róża, zapach różany. No nie wiem, no jakieś tam, wiecie, takie kobiece sprawy, wkładki i tak dalej. Już tutaj na drogę też mamy bułki, coś do bułek, żeby porobić sobie. Kosmetyki muszę sobie wymienić pędzle, bo już mi się nie chce. Aha, muszę jeszcze właśnie spakować ręczniki teraz. No i tak myślę, wiecie co, zastanawiam się, bo ja nie wiem, co tam będzie, czego tam nie będzie, czyli co trzeba wziąć. A godzina jest dokładnie, no właśnie jest kawałek po dziewiątej. No i tyle, a w telewizji leci w ogóle American Pie, zjazd absolwentów. Jak jesteście z moich roczników, to na pewno w ogóle pamiętacie te filmy American Pie, bo ja za gówniarza to je wszystkie części oglądałam.
Także później się z Wami połączę. Myślę, że już docelowo, jak będziemy wyjeżdżać, yy, chcemy wyjechać my tutaj z domu o czwartej. Zajeżdżamy jeszcze po Marikę i po Bartka, bo oni jadą z nami. No i hej przygodo, hej przygodo, chociaż wszędzie w wiadomościach mówią, że do Zakopanego są takie korki. Dużo ludzi dzisiaj wyjeżdża po świętach. No i wjeżdża właśnie na ten okres Nowego Roku, także jest Zakopianka zawalona, zobaczymy. Dlatego, że my poprzednio, jeżeli oglądacie, oglądałyście moje vlogi sprzed właśnie dwóch lat, jak jechaliśmy w wakacje do Zakopanego, to nie pojechaliśmy Zakopianką, tylko przez właśnie wszystkie wioseczki, Dolinę Kościeliską i w sumie ominęliśmy korki. Jechaliśmy w takim mm, ciągu samochodów, ale cały czas jechaliśmy, nie staliśmy. Także zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Chłopaki już są odstawieni. Z rana byłam jeszcze na rzęsach dołoż- na dopełnieniu i mam teraz ich naprawdę bardzo, bardzo dużo, ale wiecie, na dłużej one wtedy zostaną, no bo ich zacznie trochę wypadać i wypadać i na dłużej mi zostaną. Powiem wam szczerze, podobał mi się ten efekt, który miałam w ogóle dzisiaj przed dopełnieniem tych rzęs. Były fajne. Teraz no jest ich dużo, nie mówię, że nie, ale to też dlatego, że nie mam makijażu. Jak gdyby nałożę makijaż, to też będzie to wyglądało inaczej. Jeszcze właśnie muszę ogarnąć kosmetyczkę, co dokładnie, jaki podkład i tak dalej sobie wziąć. Także mam nadzieję dużo nagrywać, bo i Marika, i Bartek nie boją się kamery i będziemy właśnie nagrywać, myślę, dużo. Mam nadzieję, wiecie co, wszyscy nas ostrzegają przed tym, że tam będzie tak dużo ludzi, że to nie będzie, że będziemy sobie wchodzić, kiedy chcemy do karczmy i siadać i jeść, tylko że tam się stoi przed karczmą w kolejce i czeka na wolny stolik. Także już trochę mnie to zmartwiło, wiecie, i rzeczywiście tak sobie myślę, kurde, no przecież rzeczywiście, jeżeli było ciężko nam znaleźć wolne miejsce w jakimkolwiek hotelu, domku i tak dalej, no to wszędzie będzie pełno ludzi, przecież Zakopane nie jest jakieś duże, tak? Także wszędzie będzie pełno ludzi i trochę mnie to już martwi, bo w wakacje nie było aż tak dużo ludzi, jak byliśmy, może wiadomo, w godzinach popołudniowych, tak, ale my kiedy chodziliśmy sobie w dzień tam, to Krupówki były naprawdę w połowie puste. Także było fajnie. Zobaczymy, jak będzie teraz. Do zobaczenia nad ranem. Godzina czwarta siedem, wyjechaliśmy. Słucham?
siedem minut spóźnienia.
siedem minut spóźnienia, jedziemy teraz po Marię i po Bartka. Zimno jest, jeden stopień, to pewnie było z minus jeden wcześniej. No, zobaczymy, jak będzie, jak dojedziemy, zimno. Ale fajniej się wyjeżdżało, jak było lato jednak, nie? Ciepło i w ogóle, a tutaj tak zimno. Ja w ogóle to zasnęłam, poszłam spać z dwadzieścia dopiero około w pół do pierwszej. Jeszcze zanim zasnęłam, przed pierwszą.
O Jezu, jak wieje tutaj. Cześć! Przywitajcie się! Ahoj, przygoda!
Ja pierdolę, szczęście.
Jesteśmy już na miejscu. Idziemy teraz coś zjeść. Cały czas śnie- ten próży śnieg, że trzeba iść w kapturze, cali osypani. Tu Mari też owinięta. Chłopaki. No i jest pięknie, po prostu na Zakopane jest takie magiczne.
Dobrze, o Chałubińskiego, on mówi do Chałubińskiego, nie?
Tak, ale i tak zrobiliśmy jakąś kółeczko.
Zobacz tam, jaki, jaki widok. No jest pięknie. Jeszcze te światełka pododają, tam skoczni widać kawałek. Bo jesteśmy tu koło, koło skoczni. My idziemy teraz trochę na Krupówki. Jechaliśmy, w ogóle to nie jestem ostra chyba. Pewnie przez to światło. dziesięć godzin znowu.
No, dlatego tak jasno jest, nie? Na
No, ludzi jest tutaj dużo teraz, naprawdę jest ich sporo. No żartuję, no.
Hej, hej! Jesteśmy, idziemy na pod reglami. Tu chodziliśmy też latem, ale teraz jest tak pięknie, tak śnieżyście, cudownie.
To wiesz, jakie to jest jebnięcie?
Kupiliśmy sobie świetny gadżet. Pokaż, Mary, jaki sobie gadżet kupiliśmy. Bartek, pokaż, jaki ładny.
Zaprezentuj, jak to działa.
No nie miałeś tą piękną śnieżkę wozać, bo wychodzi ide...
A.
idealna. O tu i sobie zobacz, zjeżdżają taką.
No.
Piękna.
Nie, no nie w most, w drugą stronę. To będzie ci gadać. To może będzie ci gadać, nie? Zobacz, ja też sobie Ja mówię?
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. For Auld Lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
Nagrywam wszystko w telefonach, pięknie.
For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.